Wszystkie dane techniczne, materiałowe oraz wymiarowe umieszczone są w specjalnych scenariuszach przygotowanych do każdego modelu, które wraz z prezentowanym filmem stanowią komplet niezbędny do ich poprawnego wykonania. Zestaw składa się z modeli czterech typów przekładni stosowanych w różnych konstrukcjach mechanicznych, przy pomocy których można zademonstrować działanie i budowę urządzeń transmisyjnych. Na czterech znormalizowanych wspornikach zamontowano następujące mechanizmy: przekładnia liniowa, zębata, cierna i pasowa. Konstrukcja nośna wszystkich modeli wykonana jest z dwóch rodzajów listewek drewnianych. Podstawę tworzy listewka o przekroju dziesięć na pięćdziesiąt milimetrów, a pionowy wspornik listewka o przekroju dziesięć na dwadzieścia milimetrów. Podstawa ma sto dwadzieścia milimetrów długości, wspornik sto sześćdziesiąt milimetrów wysokości. Wspornik przymocowano do podstawy w jej geometrycznym środku wkrętem do drewna. Elementy obrotowe modeli montowane są na osiach wykonanych ze śrub M trzy szesnaście z nakrętkami. W przypadku elementów grubszych zastosowano śruby M trzy dwadzieścia pięć. Jako pas transmisyjny przekładni pasowej wykorzystano gumowy O-ring o przekroju dwóch milimetrów. Mniejsze koło przekładni pasowej posiada założony O-ring o przekroju sześć milimetrów i średnicy sześć centymetrów. Elementy wykonano w technologii druku trzy D. Koła napędowe posiadają korbę wykonaną ze śruby M trzy. Pas zębaty przekładni liniowej wyposażono w element zabezpieczający wykonany z listewki dziesięć na dwadzieścia milimetrów i przymocowany nad pasem. Przekładnie mechaniczne są to części maszyn, mechanizmów i urządzeń, których zadaniem jest przenoszenie ruchu z elementu napędzającego na element, na przykład wał lub oś, napędzany, najczęściej z jednoczesną zmianą prędkości i momentu obrotowego.